Generalnie gmina duża, rozwijająca się. No dzisiaj tu w tym momencie nawet jesteśmy na meczu przyjaźni, jeżeli można powiedzieć, między Polakami a obywatelami Stanów Zjednoczonych, którzy no, to są z reguły żołnierze bądź otoczenie żołnierzy, którzy stacjonują w Bolesławcu i tutaj właśnie w miejscowości, w której się odbywają dożynki. A co do dożynek, no, tradycja polska, taka od wielu, wielu lat. Zawsze taki moment przychodzi, kiedy po udanych lub mniej udanych żniwach no, rolnicy chcą świętować wspólnie, razem, często do rana. No i w związku z tym zostałem zaproszony, więc uznałem, że wypada przyjechać do gminy tak sympatycznie się rozwijającej, tak szukającej nowych pomysłów na przyszłość, nowe władze gminy. No i życzę nie tylko rolnikom, którzy swoje plony dzisiaj jak gdyby święcili, ale także będą spożywali, ale także władzom gminy, które dzięki tej pracy rolników i podatków, które płacą do gminy, będą mogły wyznaczać nowe kierunki rozwoju tej gminy, a pomysłów jest dużo, młodzi ludzie, więc przyszłość przed nimi.